Witam w sześćdziesiątym dziewiątym odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem są dwa stopnie. Tym razem chciałabym, byśmy porozmawiali o komplementach i o tym, czy mogą one krzywdzić. A jeśli mogą, to kiedy są krzywdzące. I o tym, jak brzmi konstruktywny komplement, a jak może brzmieć taki komplement, którego lepiej nie wypowiadać. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Zacznę od tego, że my często mamy takie pomysły, aby określać siebie. Próbować określić, jacy jesteśmy, nazwać cechy i tak samo robimy z innymi ludźmi. Określamy ich wprost, na głos albo tylko w swojej głowie. Mówimy, czy są inteligentni, czy są głupi, czy są odpowiedzialni, nieodpowiedzialni. Możemy o kimś powiedzieć, że ma poczucie humoru, jest wesoły, albo że jest sztywniakiem i mu tego poczucia humoru brak, albo że ma kołek w dupie. Możemy o kimś mówić, albo też o sobie, że jest oazą spokoju, że sobie radzi, że jest opanowany, albo że jest świrusem wariatem, czy świruską wariatką, nie panuje nad sobą. Jest chwiejna, niestabilna. Ona jest niestabilna, taka niestabilna, nie ufam jej przez to. Deprecjonuje to wszystko, co mówi. I kiedy mamy już jakiś pogląd na danego człowieka, to jest on tak mocno zakodowany gdzieś tam w nas w głębi, że trudno jest nam ten pogląd zmienić. Jest to taka etykieta, którą przypinamy jakiemuś człowiekowi i sobie też przypinamy etykiety oczywiście. I trudno jest nam te etykiety zmienić, kiedy one już powstały. Czyli jeśli uważam, że ktoś jest inteligentny i zrobi coś głupiego, to uznam, że tam przypadkowo mu to się zdarzyło, ale nadal jest inteligentny. Jeśli natomiast uważam, że ktoś jest idiotą, a zrobi coś inteligentnie, to tak samo analogicznie uznam, że to było przypadkowe, coś tam mu się udało, miał szczęście może, ale nadal jest tym idiotą. Dokładnie w ten sam sposób myślimy o sobie samych. Tylko że skąd mamy etykiety do nas przypięte? Otóż nasze etykiety pochodzą z przeszłości najczęściej. Pochodzą z tego, czego doświadczyliśmy jeszcze jako dzieci, czego oczekiwali też często od nas rodzice i z czego się cieszyli, że my to realizujemy. Czyli jeśli rodzice chcieli mieć odpowiedzialne dziecko, czy mądre dziecko, to mówili, ty jesteś taka mądra, ty jesteś taka odpowiedzialna. Co jakby się zagłębić w historię wielu ludzi, wcale nie było pozytywne. Bo odpowiedzialne na przykład było takie dziecko, które zajmowało się innymi dziećmi, wyręczając rodziców w rodzicielstwie.
Jesteś taka odpowiedzialna, że ogarniasz to swoje rodzeństwo i nie trzeba się tobą w ogóle opiekować. My nie musimy ci poświęcać czasu, Różo. Nie masz co prawda dzieciństwa, ale my za to mamy trochę luzu. I biedna mała Róża, słysząc, że jest odpowiedzialna, widzi, jak rodzice są szczęśliwi z tego powodu i stara się temu sprostać. I nawet kiedy oni tego nie wypowiadają na głos, ona stara się sprostać temu, że jest odpowiedzialna. Mówi sobie sama, że muszę być odpowiedzialna. Jeśli nie będę odpowiedzialna, to wszystkich zawiodę. Biedna mała Róża słyszy również, że jest bardzo mądra i inteligentna. W związku z tym zawsze wkłada maksimum wysiłku w naukę. Nauka jest najważniejsza. Nie zajmuje się niczym innym, tylko się uczy, ale nawet nie dlatego, że jest to jej hobby. Bo czasem chciałaby się pobawić, pobiegać, pojeździć rowerem, ale nie może, nie ma za bardzo na to czasu, bo musi się uczyć, żeby rodzice byli zadowoleni, żeby sprostać temu, że jest tak mądra i inteligentna. Jakby zaczęła jeździć teraz rowerem, zamiast się uczyć, to by straciła. Być może uznaliby, że jest głupia. Więc zauważcie, że taki komplement może być miły, bo czujemy się docenieni, czujemy, że docenione jest to, co robimy i jacy jesteśmy, ale komplement mówiący o tym, jacy my jesteśmy, wiąże się też dla nas z bardzo dużym kosztem. Kosztem emocjonalnym i kosztem energetycznym, bo z automatu działa to tak, że my potem czujemy, że musimy temu sprostać. I zauważcie też, że biedna mała Róża ponosi koszty tych komplementów podobne do kosztów, które by ponosiła, gdyby była krytykowana. To właściwie się sprowadza do jednego. Kiedy słyszy komplementy, że jest odpowiedzialna, inteligentna, to robi wszystko, żeby nie okazać się głupią i nieodpowiedzialną. Gdyby słyszała, że jest głupia i nieodpowiedzialna, to prawdopodobnie robiłaby wszystko, żeby z tego wybrnąć i okazać się inteligentną i odpowiedzialną. Można kogoś zmotywować do jakichś działań przez powiedzenie mu komplementu i oczekiwanie, że ta osoba się będzie chciała z tego komplementu potem wywiązać, albo można kogoś skłonić do jakichś działań przez zawstydzenie negatywną etykietą i mieć nadzieję, że osoba ta będzie chciała wybrnąć z tej negatywnej etykiety i nam udowodnić, że taka nie jest. Jesteś leniem? Mówiło się kiedyś, kiedy ktoś chciał, aby dziecko zabrało się do roboty i udowodniło, że nie jest leniem. Jesteś brudasem. Mówiło się kiedyś, kiedy chciało się, aby dziecko zaczęło sprzątać i udowodniło, że nie jest brudasem. I ze wszystkim wiązał się wstyd. Wstyd miał popychać do zmiany w zachowaniu.
I tak samo w drugą stronę. Jesteś takim czyściochem, jesteś taki porządny, u ciebie zawsze jest porządek. Mówiło się kiedyś, aby popchnąć dziecko do tego, by sprzątało nie tylko swój pokój, ale cały dom. Albo jesteś taki pracowity, świetnie organizujesz sobie pracę, zawsze wszystko potrafisz zrobić na czas. Mówiło się kiedyś, kiedy chciało się, żeby dziecko załatwiało jakąś czarną robotę. Nie tylko w swoim imieniu, ale częściowo też w imieniu rodziców. Oczywiście, że dzieci należy uczyć odpowiedzialności, ale nie w ten sposób, że wiążemy tą odpowiedzialność z ich samooceną. Jeśli nie jesteś odpowiedzialny, to staczasz się na dno i jesteś zerem, nikim, leniem patentowanym, śmierdzącym i lekkomyślnym lekkoduchem, czy może nawet idiotą, debilem i tak dalej. Tylko jeśli zachowałeś się nieodpowiedzialnie, i tutaj podkreślam, zachowałeś się nieodpowiedzialnie, a nie jesteś nieodpowiedzialny. Jedna sytuacja nie mówi o tym, jacy my w ogóle jesteśmy w życiu. Nie ma też takiej zasady, która pasuje do każdej sytuacji. My nie jesteśmy zawsze tacy sami. Czasem mamy ochotę być odpowiedzialni, czasem mamy ochotę coś zrobić lekkomyślnie albo zupełnie na luzie. I jeśli zrobimy coś na luzie i lekkomyślnie, co nie będzie też dla nikogo krzywdzące, to nie znaczy, że jesteśmy nieodpowiedzialnymi lekkoduchami, którym nie można ufać. Więc jeśli już ten dzieciak zachował się nieodpowiedzialnie, to pewnie po prostu warto się zastanowić, co poszło nie tak, zamiast go zawstydzać i deprecjonować i podcinać jego samoocenę. Ale kiedyś nie było tej świadomości, więc biedna Róża bała się krytyki. Ale nie konstruktywnej krytyki, tylko bała się takiej krytyki destrukcyjnej, która miałaby ją zawstydzać. Dlatego robiła wszystko, żeby się wywiązać z komplementów, które usłyszała na swój temat. Biedna mała Róża zrobiła wszystko, aby nie dopuścić nigdy w życiu do tego, aby ktoś ją skrytykował. Czyli tak naprawdę Róża była odpowiedzialna jako dziecko, opiekowała się innymi dziećmi i zrezygnowała ze swojej dziecięcej beztroski, bo bała się, że straci aprobatę, że straci w oczach dorosłych, że okaże się, że nie jest aż tak wspaniała, jak im się wydawało, że po prostu będą nią zawiedzeni. A teraz przenieśmy się w czasie do dorosłości Róży i jej relacji z Mariuszem. Róża zakochała się w Mariuszu, a Mariuszowi na niej nie zależy. W rezultacie wyszła z tego taka relacja to skomplikowane.
Róża się stara, a on ją olewa. Wydawać by się mogło, że Mariusz docenia Różę czasem, bo on też jej mówi komplementy. Na przykład mówi jej, że jest odpowiedzialna. Róża, ty jesteś taka odpowiedzialna. A mówi to szczególnie wtedy, kiedy chce oddać jakąś swoją pracę Róży, bo pracują razem w tym samym miejscu. Kiedy chce się pozbyć jakichś obowiązków i ona to robi za niego, bo przecież jest tak odpowiedzialna. Róża, jesteś taka ogarnięta, ty wszystko zawsze zrobisz na czas, mówi Mariusz, wpychając jednocześnie coś, co nie jest dla niego ani konstruktywne, ani interesujące. Czyli, krótko mówiąc, jakieś śmieciowe zadania. Z tego samego powodu, czyli z powodu, że Róża jest tak odpowiedzialna, nie odwołałaby ona nigdy niespodziewanie spotkania z Mariuszem. On to robi regularnie, no bo on przecież nie jest aż tak odpowiedzialny. Jemu wolno, no bo on przecież nie jest aż tak odpowiedzialny. Ale Róża jest bardzo odpowiedzialna i ona nigdy nie odwołuje spotkań, a już na pewno nie robi tego nagle. Róża uważa się też za dobrą i pomocną osobę, bo na ten temat też kiedyś słyszała komplementy, więc jest dobra dla Mariusza. Mariusz odwala szopki, nie panuje nad sobą, zamiast iść w góry zamyka się w kiblu i przesiaduje tam przez kilka godzin, ale Róża jest dobra, uczynna, pomocna i czeka na niego pod tą toaletą, zamiast sobie po prostu stamtąd pójść. Róża jest tak wspaniałą osobą, według komplementów, które słyszała w przeszłości, że nie może sobie pozwolić na asertywność. Jest tak wspaniała, że czasami zmusza to ją do akceptowania sytuacji, w których ktoś jej nie szanuje. No bo przecież ona nie może się zniżyć do poziomu jakiejś agresywnej osoby, która nagle coś robi, niespodziewanie podejmuje jakieś spontaniczne decyzje. Problem w tym, że czasem zadbanie o szacunek do siebie i zadziałanie w swojej obronie musi się wiązać ze spontanicznym działaniem i ze spontaniczną decyzją. Ale nas te etykiety przypięte do nas, nawet jeśli są pozytywne, tak jakby zesztywniają. One są trochę takim jakby betonem wylanym na nas, który zamienia nas w posąg. My w środku tego posągu gdzieś tam sobie siedzimy, Róża siedzi w środku posągu, mamy posąg odpowiedzialnej, inteligentnej, dobrej, uczynnej dziewczynki, a tak naprawdę prawdziwa dziewczynka siedzi w środku, jest oblana betonem. Beton to są właśnie te etykiety, one ją zniewalają i blokują w spontaniczności i zmuszają do bycia dokładnie w tej formie, jak te etykiety brzmią. Róża już przez to nie może być inna w żadnej sytuacji, nie może być sobą. Ona musi być tą różą, która została wykreowana na podstawie komplementów, które słyszała pod swoim adresem. I tak działają komunikaty, dotyczące tego, jacy jesteśmy, niezależnie od tego, czy one są pozytywne, czy negatywne. Dlatego tak teraz dużo się mówi o mówieniu dzieciom komplementów, że te komplementy nie mają brzmieć jesteś mądry, czy jesteś odpowiedzialny, czy jesteś dobry, bo to paradoksalnie działać może zupełnie odwrotnie. Może podcinać skrzydła. Jeśli już mówić komplement, to po to, aby docenić, że ktoś się starał. Fajnie, że się postarałeś. Super, że się starałeś. Widzę, że włożyłeś w to duży wysiłek. Mamy zachęcać dzieci do starania się w ważnych sprawach, a nie do bycia odpowiedzialnymi i inteligentnymi. Zawsze, niezależnie od tego, jaka jest ich bieżąca potrzeba. Wracając do róży. Róża zamknięta została w posągu idealnej róży. Teraz w dorosłości trudno jest jej się z tego wyzwolić. Trudno jest jej działać spontanicznie. Trudno jest jej tańczyć, uczyć się czegoś, bo przecież na początku robi głupio i nie umie. Jak tańczy, to może się ośmieszyć i też wypaść niezbyt inteligentnie. Trudno jest jej się cieszyć z czegoś, bo przecież to jest lekkomyślne. Poważni ludzie czują tylko poważne emocje, a nie jakąś tam radość. A właściwie to poważni ludzie są oazą spokoju. Oni nie czują żadnych emocji. Jak ten posąg właśnie z betonu. Przez komplementy, jeśli za bardzo w nie uwierzysz, zamieniasz się w betonowy posąg. Pamiętaj o tym. Jeśli czujesz się jak betonowy posąg, to być może musisz się wyzwolić z jakichś przeszłych komplementów. W ogóle zobaczcie, jak to wspaniale działa jako sposób manipulacji kimś. Wyobraźmy sobie, że mamy jakieś biuro, gdzie jest jakaś robota do zrobienia i powiedzmy Marzenka mówi Grażynce: Grażynka, słuchaj, ty jesteś w tym najlepsza, ty to ogarniesz najlepiej ze wszystkich. I Grażynka bierze robotę, której nikt nie chciał. Tak jak właśnie w przypadku Róży, która bierze robotę śmieciową od Mariusza. I potem Grażynka się męczy, siedzi po nocach, nie dosypia, stresuje się, poświęca na to swój prywatny czas, żeby zrobić robotę, której nikt nie chciał, której tak naprawdę we wnętrzu ona też nie chciała, ale nie mogła tego posłuchać, bo musi być przecież tym wyidealizowanym posągiem i osobą, która najlepiej takie śmieciowe rzeczy ogarnie. Dlatego, tak jak mówiłam, nie ma takiej cechy i takiej zasady, która pasuje do każdej sytuacji. Może będę świetnym ogarniaczem w sytuacjach, które są dla mnie ciekawe i które lubię, ale nie mam ochoty być świetnym ogarniaczem w śmieciowych sprawach, które nic konstruktywnego nie wnoszą do mojego życia ani do życia żadnej innej osoby. Przemyślcie sobie, czy wy też macie jakieś takie przypisane wam cechy już w przeszłości, które was uwierają, zniewalają, blokują i czynią z was taki wyidealizowany posąg. Czy wy też macie w swojej pamięci zakodowane komplementy, które was krzywdzą, ranią i szkodzą wam?
To wszystko, co miałam do powiedzenia na ten moment na temat komplementów i tego, jak mogą być one dla nas negatywne i raniące. Poszukajcie sobie profilu Pokój w Głowie w mediach społecznościowych, jeśli macie ochotę na więcej moich treści. Poszukajcie na Instagramie i Facebooku. Zasubskrybujcie sobie też podcast Pokój w Głowie w waszych ulubionych aplikacjach podcastowych, po to, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Koniecznie zasubskrybujcie. No i teraz czas na wyjście przez sklep z pamiątkami. Na stronie pokój w głowie kropka p l w zakładce sklep możecie sobie odszukać jakieś pamiątki związane z hasłami z podcastu. Sklep z pamiątkami przy okazji sponsoruje niniejszy podcast. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, psycholożka, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.